Czekoladę, babciu.
Chcesz? Kochanie, chodź, pazurki ci obetnę.
Nie, nagrywa się, proszę!
Dobrze, to do kogo to się będzie nagrywać?
Cały czas.
No nie po...
Jak cały czas? Czy ty nie rozumiesz, że lekarz jak zobaczy twoje nogi, nie, dos- nie dosta...
Zamknij się.
Chcesz odszkodowanie, czy nie ze szkoły?
Boże, ten cały świat idzie, idź stąd.
Ale chcesz?
Daj mi czekoladę, Tofi.
Dobrze, a w lodówce jest?
Tak.
Dobrze. Ja ci tylko chcę obciąć paznokcie.
Nie! Nie będziesz mi nic obcinać. Bo to wszystko słychać, Jagoda.
No kurde no, nie.
Dobrze, to będę... Jak ja wchodzę, to ty wyłączaj to wszystko.
A to by była łatwa
Nie będę wyłączał.
Głos wyciszaj.
gierka.
Nie da się.
No to nie wiem, to mi mów, że nie mogę teraz rozmawiać.
Domin, dymy banować na czacie? Znaczy timeoutować?
Dobrze?
trzysta sekund?
Przyniosę ci czekoladę. Ale zrobisz to, co babcia chce, tak?
No Boże, bo mówisz, że jeden podniosłem.
Ale nie po... No podniosłeś jeden, ale ci nie mówiłem, że masz teraz wracać. Tylko że będziesz musiał
O,
Tak.
wrócić.
Kurwy jebane. Żydy.
Czemu?
Dziękuję.
Nie no, bez przesady.
a wiesz, ile to schodzi z tym? Trzy minuty. Pamiętasz?
Mm-mm.
Tak szybciutko. Za godzinę? Ale powiedz, za godzinę? Spójrz na zegarek, która jest.
Powiedz.
Słyszysz?
Odejdź go.
No powiedz, że o dwudziestej pierwszej. Ktoś napisał, że...
Dobra.
Ktoś napisał, Dominik, masz szesnaście lat, a babcia ci paznokcie obcina.
Ja już prać dzisiaj nie będę, jutro będę prała. Dzisiaj nie zrobię nic, dzisiaj muszę z nim zrobić, bo jak nie pójdzie do lekarza, to będę ukarana przez herby, że zaniedbałam.
Stul pysk!
Kochanie, będziesz jadł pomidorową z makaronem.
Parówki.
Parówki teraz.
Tak, dupa, cycki i wagina.
Yy, zachowuj się. A pomidorowej z kluskami nie będziesz dzisiaj jadł.
Nie, dupa, cycki i wagina.
Zaraz zjesz, obetnę ci paznokcie i pójdziesz się kąpać.
Nie, ty nie obcinasz mi. Nagrywa się, kurwo!
Wiesz co? Kiedy się przestanie nagrywać, jak zabiorę kamerę, tak?
Nie, cały czas będzie, bo podsłuch zamontowałem.
Co?
Podsłuch zamontowałem.
Ty sam jesteś podsłuchem. Niedorobionym. Ile parówek chcesz?
Pięć. A co? Dupa, cycki i wagina.
Pięć to jest za dużo, nie zjesz tyle. Trzy.
Zjem.
Zjesz pięć?
I kawę! Kawę!
Co?
Kawę.
Kawy nie ma.
I...
Zapal.
No co, głuchy ślep.
Czemu cztery?
Bo nie ma więcej, masz.
Dobra, pół pola.
Ja chcę więcej.
Myślisz, że co? Wszystko na twoje zawołanie je będzie?
Ale kupiłem przecież.
Masz.
Powiem, że tak, Dominik.
Bardzo dużo masz kupione. Zjedz to. Jedz, bo już są gorące, żeby nie ostygły.
Ale czego? Nie. To ty się śmiałeś. A masz jakieś dowody? Nie, ja się Prawda, Werkus. No to też
Co ty gadasz?
Ale ja się śmiałem.
Śmieją się ze mnie, babciu. Że, że parówkę z kutasa wpierdalam.
To nie grzeczniej. To nie grzeczniej. To, nie wiem, to przycisk jeden i już koniec. Guziczek naciśnij.